Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze widzimy się w naszej ukochanej grze Shakes and Fidget. Dzisiaj omówimy sobie moje wszystkie postacie i ich wyniki oraz wyniki gildii z Hellevatora. Podsumowanie Hellevatora, guys, jak to już jest w tradycji, od kiedy jestem content creatorem, robię takie podsumowania. Tak więc dzisiaj również sobie te podsumowanie zrobimy. Jak nam poszło lepiej, gorzej, ocenimy sobie sytuację i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Dobra, a teraz, guys, zanim zaczniemy oczywiście, zachęcam was do używania kodu SADEG na webshopie tam na home.sfgame.net, żebyście tam sobie zakupili pakiecik z kodzikiem SADEG, żeby mógł zjeść obiadek. Oczywiście, jeżeli to zrobicie, zróbcie screena, wyślijcie mi na PW, a spotka was niespodzianka. Dobra, jak już możemy przejść do tematu, to jeszcze zanim przejdziemy, zostawcie suba, lajka i komentarz, ponieważ będziemy sobie losować z ludzi komentujących ten odcinek grzybki podczas transmisji live na Twitchu. Dobrze, wszystkie informacje już zostały tutaj klarownie przekazane, zatem wchodzimy sobie, jesteśmy aktualnie na serwerze EU18, tak jak widzicie tutaj nade mną, nad moim awatarem i tak dalej, nad grzybkami macie serwer. Dobrze, tak więc wchodzimy sobie w Hellevator. Aktualnie ja jako Sadeg zająłem pozycję piątą w gildyjce Freibad. Jest to niemiecka gildia, na której tutaj zacząłem sobie grać na EU18. Jest to stosunkowo świeży serwer, bo nie wiem, ile on ma, z 2 tygodnie, 3, nie wiem, z 2 tygodnie chyba ma, ale nieważne. Rankingi gildyjne, no również piąta pozycja to i miejsce również piąte zostało nam tutaj zafundowane. No niestety nie udało się do traków przegonić. Los tak chciał, no trudno, jak na pierwszy serwerek taki świeży, to i tak nie ma tragedii. Gildia nie jest słaba. Oczywiście ja sobie tego nie odbieram, ponieważ dzisiaj na live'ie, prawdopodobnie dzisiaj w sobotę, będę sobie puszował level, przynajmniej 250 bym chciał mieć, odbierając sobie boski beryl, tak więc dopiero wtedy sobie to odbiorę. Tak, guys, wygląda sytuacja na EU18, miejsce piąte jako gildia, not bad, not bad. Pozdrawiam oczywiście całą gildyjkę. No i dobra, EU17, wbijamy na EU17, cyk, o, jeszcze mogę sobie tutaj odebrać, to sobie odbiorę. Proszę bardzo, czarne wąsy, oczywiście czarny wąs siedzi, trzymajmy się bracia, pozdrawiam całe czarne wąsiska, cały zarząd oczywiście, potężnych świrów.
Tak jak tutaj widzicie, no ja jestem na pozycji czwartej w Hellevatorze. Nie ma tragedii, mogłem to zrobić lepiej, ale Pablo pokazał tutaj klasę, nie ma co ukrywać. Frickson tak samo jak Kubos, Rasmus też tutaj dobrze klikał. Ogólnie chłopaki się starali, co przyniosło nam pozycję numer top 2 w ogólnym rankingu gildyjnym na serwerze. Lepiej oczywiście od Zombeja, gorzej od The Magazine, no trudno. I tak my wąsiska się tutaj zebraliśmy i pocisnęliśmy tego Helka. Jestem naprawdę dumny z was, chłopaki. Dobra robota. I równie dobrze możemy sobie już odebrać tą nagrodę. Tak więc cyk, odbieramy. Dziękuję bardzo. Nagroda została odebrana. I proszę bardzo. Brązowe, przepraszam bardzo. Srebrne tło. Srebrne tło, nie chce mi się tego ciąć. Srebrne tło, więc ładnie to wygląda. Berylek 510, może go sobie gdzieś tutaj ulokujemy. 477 najsłabszy. Tak więc 477 najsłabszy, więc podmieniamy Essa totalna sound. Dziękuję bardzo chłopakom z Czarnych Wąsów za wspieranie mnie z kodzikiem i bardzo dobra robota. Jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich. Dobra, serwerek EU16, tutaj kolejna zagraniczna gildia. Ja jako Sadeg jestem w pozycji numer 3 w rankingu gildyjnym oraz na ogólnym rankingu gildyjnym na serwerze zajęliśmy top 1 pozycję. Dobra, bo tutaj lekkie załamanie <laughs> było, tak więc no jesteśmy lepsi po prostu od gildii top 2 i od gildii top 3. No cóż to dużo mogę powiedzieć. Pozdrawiamy oczywiście, hello guys from another country, I don't know from where, from everywhere. Hello and welcome, thank you for the elevator guys. I hope we get one more time top 1 in the next elevator. Dobra, odbieramy sobie nagrodę. Nie no, mój angielski jest po prostu cudowny. Proszę bardzo, złote tło, jak to tutaj się mieni? 550, dobra, sprawdźmy sobie, podmieniajmy sobie to od razu. 520 tutaj widzę gemik, więc go sobie podmieńmy. To sobie w ogóle wywalmy te gemy, bo razi w oczy. Elegancko wygląda te złote tło. No, podobuje mi się to dla mnie. Więc dobra, przechodzimy sobie dalej. EU15, o proszę. Krystiano, ty dziadu. Oczywiście pozdrawiam Nocnego oraz całą ekipę. Całą ekipę pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego. Czekajcie, no muszę zategować, bo no nie dadzą mi dzisiaj nagrać tych odcinków, nie? Mama do mnie dzwoniła. Ale oczywiście od mamy trzeba było odebrać. Pamiętajcie, jak mama dzwoni, zawsze odbierajcie, nieważne ile macie lat. Nieważne ile lat macie, szacunek dla mamy okazywany być musi, bo może stało się coś ważnego. Ja odebrałem, no nie stało się nic ważnego. Po prostu zapytała się mama, czy mam co jeść i nie zdycham z głodu. Dobra.
Ok, jest to serwer EU15, oczywiście Cristiano Dziadyga, Wyjadaka tutaj również z mojej poprzedniej gildii Progress, tutaj pokazał się elegancko, o byle, tutaj mnie prześcignął o 300 punktów, niech mu będzie, niech ma, to jest jego gildia, nie moja. Żartuję oczywiście, pozdrawiam całe EU15, dobre, dobre mordeczki. Ja jako Sadeg tutaj oczywiście top 7 pozycja w Helku, jako gildia zajęliśmy pozycję top 3. No, były aspiracje na top 2, ale tutaj chłopaki później już poleciały dosłownie megastycznie, fantastycznie i nie mieliśmy kompletnie z nimi szans. No ale cóż, tak czasem bywa i tak top 3 pozycja, brązowe tło oczywiście u mnie go nie widać. Ale bardzo fajnie, sympatycznie. Sprawdźmy sobie, o tutaj 499, żeby w końcu gemik, o proszę bardzo, jaki gemik tutaj do podmianki, pyk, elegancko, ale busik. Dobra, więc EU15 ogarnięte. Bardzo chłopakom dziękuję tutaj za branie udziału w tej jakże cudownej grze i evencie, jakim był Hellevator. Dobrze, wchodzimy sobie na EU12. No tutaj cyrków nie było końca, że tak powiem, ale to ja już zostawię bez komentarza. Ja jako tutaj Sadolini zajęłem sobie pozycję numer 2. W rankingu gildyjnym byliśmy na top 1, boże, na top 2, tfu. Top 1 moglibyśmy być, gdyby nie płaczki. Jakby płaczków nie było z innych gildii, to prawdopodobnie byśmy byli top 1, no ale życie jest jakie jest i trzeba mieć twardą dupę, jak serce ma się szklane. Pozdro. Dobra, odbieramy to tutaj. Oczywiście pozdrawiam Bociana, Szamanito, Ignysa, Siokora, Ciastka. No wszystkich dobrych chłopaków, wszystkich dobrych chłopaków z EU12 i z naszej bandyckiej jazdy. No bandycka tutaj na piątym miejscu. No trudno, no trudno. Tutaj również tła nie będę widział. 713, chyba raczej 700. Dobra, podmienimy sobie, podmienimy. A co? Pyk. Ignys i tak mi później powie, ty podmieniasz gemy, nawet jak ci dają plus 10 XPP z siebie, gościu. No i XPP ze mnie, pozdrawiam, Ignyska również. Dobra, wchodzimy sobie na EU11, La Bella Vita, bądź też żegna, proszę Państwa. Tak więc, dobra, ja jako Sadolini oczywiście top 3, potężna pozycja. Tutaj Almighty Angel, dobry ziomeczek mój, bardzo pozdrawiam serdecznie. Onek, proszę bardzo. Mirin, proszę bardzo. Kto tutaj jeszcze jest? Takich moich ziomeczków, takich co po prostu ich znam. No ale tutaj widzę, że o, jeszcze Urban, proszę bardzo, na 29 miejscu. Nieźle, Fan to Play chyba klikał. Bezben oczywiście, Craftero, o proszę bardzo, Craftero, tutaj jest nawet Byku Official, Kasati, który nie gra w polskich gildiach.
I kto tu jeszcze? No, Siokor, proszę Państwa, Siokor, potężny zawodnik tibijski, fun to play. Dobrze, sprawdźmy sobie ranking. Jesteśmy na top 3, no aspiracje były na top 2, no niestety, ale wiecie, z czasem wszyscy sobie odpuszczają już tą grę pay to win na stopce, no i gramy sobie jak sobie gramy, żeby tylko awkę przeklikać, kółkiem zakręcić i żeby było git, wiadomo. Nie ma co wydawać grzybków bezsensownie, tak? Więc dobra, odbieramy sobie tutaj brązowe tło. No, może być, może być, nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. Dobra, i co my tu mamy? 8, 5, 4, 4, 7 najsłabiej jak na razie z tego co widziałem. No i dokładnie tak, 4, 7 tutaj sobie wrzućmy. Dobra, dziękuję, pozdrawiam całą La Bella Vita, dobre chłopaki. I idziemy na EU10, na którym niestety zdarzyła się awaria. Zdarzyła się awaria, no niestety ja jako Sadeg w ogóle 11, no chłopaki tutaj cisnęli niesamowicie, bardzo ciężko mi było tutaj zrobić cokolwiek. Też nie będę ukrywał, docisnąłem swojego maksa, jakiego miałem tam w ostatni dzień, no ale to i tak nic nie dało. Niestety przegraliśmy walkę w lochach, w Hellevatorze i to pogrzebało naszą szansę na pozycję top 1. Niestety zabrakło nam, to było aż 13 chyba koła punktów, nie pamiętam ile dokładnie, no ale to nam pogrzebało tą szansę i niestety Royal Guard nie tutaj są top 1. No tym razem mi się udało, mam nadzieję, że następnym razem nie strolujemy nic i wyjdzie z Sikalafą. Dobrze, zatem zobaczmy sobie tutaj, odbierzmy sobie, u mnie tak czy siak tego tła nie widać, 975, czy jest tutaj coś do podmiany? 943 mamy, 931 w sumie nawet. To 931 sobie podmieńmy, pyk, prawie tutaj zaraz pod 52 koła staty. Niesamowite. Pozdrawiam oczywiście całe Shadow Syndicate, no nie chciało mi to przejść przez gardło, ze względu na to, że mamy miejsce numer 2, nie top 1. Ale oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, chłopaki, wszystkiego dobrego i dziękuję Wam za wsparcie z używaniem kodziku. Jesteście przesympatyczni, nie mogę się doczekać EU20. Zatem idziemy na serwer EU9. Dobra, jest serwerek EU9, króciutkie cięcie tutaj było, wiadomo. A, dobra, bo ja już chciałem klikać wszystko, awkę, zapomniałem, że muszę sobie zostawić coś na streama. Zatem okej. EU9, ja jako Sadeg tutaj elegancko na top 1. Pozdrawiam oczywiście tutaj Technikala i Ignorancika, dobry chłopak, no i ciebie Bombiciel też, oszuście matrymonialny. Dobra, my jako pozycja tutaj główna, pozycja główna w rankingu gildyjnym, nie wiem, ale się domyślam, że powiedziałem coś źle i wyszło masło maślane, nieważne, top 5. Tutaj Technikal, nasz lider, powiedział, żeby się tak za bardzo nie spuszczać. I tak też wszyscy to sobie wzięli do serca i raczej nikt tak mocno nie puszował. Powiedział, że szkoda grzybów, lepiej sobie to zadać na skipy. Taka była decyzja podjęta, że nie puszujemy ostro Helka, więc ja to uszanowałem. Ale tak top 1 było. Dobra, odbieramy sobie berylka oraz tam pozostałe nagrody. O, proszę bardzo, dwa peryle. 21 najsłabszy, póki co. Dobra, 18 tutaj jednak jest najsłabszy, cyk. I tutaj 21, cyk. Dobra, troszeczkę żeśmy się podboostowali. Dobra, pozdrawiam całe wilany. <laughs> Tak, pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra, następna gildyjka, kolejne czarne wąsy. Czarne wąsy, czarne wąsy. Proszę bardzo, ja jako Sadolini top 1 w gildyjce. No nie bez powodu, w ogóle mamy tutaj jakiegoś impostora w gildyjce, widzę. Tutaj oczywiście pozdrawiam Razmusia, Jakubosa, Wewosika. No tutaj są same dobre mordeczki, nie? Krzysiu, DBZcik, no same dobre ziomeczki, Malakin. Pozdrawiam oczywiście całe czarne wąsy, to też są potężne ziomeczki. Jako gildia niestety, ale top 8, no wiadomo. Chłopaki się tutaj moim zdaniem bardziej skupili na EU17, co moim zdaniem jest lepszym rozwiązaniem, bo jest to nowszy serwer i tam lepiej się pokazywać z tej strony takiej, wiadomo, no lepszej, tak? Tutaj oczywiście no Freedom to nie było podjazdu tak czy siak, więc nie ma co nawet dyskutować. Tak więc odbierzmy sobie nagrodę elegancko. Pyk, co tutaj 141, czyżby było 96, jak na razie widzę, 86 nawet. 86, to sobie podmieńmy, cyk, całkiem sympatyś. Dobrze, no i przechodzimy sobie już na serwerek EU7. EU7, Gildia Kakałka, tak zwana Polarni Wici. Tak, proszę bardzo, nie wiem, ja to czytam Polarni Wici, a to jest Polarni WLC. Nie wiem, co to w ogóle znaczy, ale po prostu Kakałka znamy od początku tego serwera, bardzo sympatyczny kolega, no i tak czy siak ten serwer musiał się tak potoczyć, że no razem ze sobą się sfuzjowaliśmy. To było nieuniknione, to było nieuniknione, więc tak, proszę bardzo, jako Sadeg top 6 pozycja, nie ma tragedii. W rankingu gildyjnym oczywiście top 1 pozycja, chociaż Viva la Gamba deptała nam po piętach, ale gildia niekiedy top 1, tutaj Der Gemus Kraten, nie wiem jak to przeczytać, nieważne, była zawsze dominującą gildią na tym serwerze, no ale niestety też chłopaki widzę sobie tutaj odpuścili. No ale trudno, tutaj odbieram złote tło, którego i tak nie widać na moim awatarze świetnym. Dobra, co my tutaj możemy sobie podmienić? 146, 128, 123, 114, nie 123, 119, proszę bardzo. I podmieniamy, cyk. No dobra, pozdrawiam całe Polarnych, pozdrawiam was Polarni, dobre chłopaki z was. I czasem kupujecie z moim kodem.
To się ceni. No i dobra, tutaj Glass Canonik. Glass Canonik tutaj nie ma za bardzo co się rozpowiadać, nie znam tutaj za bardzo chłopaków, ale i też ich pozdrawiam, ponieważ tutaj Ignysek mi załatwił miejsce w tej gildyjce. Ja aktualnie tutaj mam 318 poziom, raczej tutaj więcej nie sprogresuję, a może sprogresuję. Może sprogresuję, jutro nagram odcinek, więc jutro sobie odbierzemy tą skrzyneczkę, a póki co, no ja jako 32, no niestety mam 318 poziom, tutaj są najniższy level w tej gildii, to jaki jest? No ja 339, no niestety gildia dość mocna, ja nie miałem tutaj nawet podjazdu. I oczywiście w rankingu gildyjnym Hero Voice, czyli główna akademia nasza, znaczy główna akademia, główna gildia nasza, my jesteśmy akademią na top 1, więc to się szanuje. No i ogrody oczywiście, też polska gildia warto docenić na trzeciej pozycji. Dobra, przechodzimy sobie dalej. I mamy EU5, proszę bardzo. Ja jako Sadolini na EU5 w Order 66 jestem jako trzeci. W rankingu ogólnym jesteśmy top 4. Wydaje mi się, że to bardzo super wynik na to, jak tutaj chłopaki klikali. Dopiero pod koniec się zebrali w siłę i zaczęli coś klikać. No niestety nie udało się osiągnąć top 4, top 3 pozycji. Top 4, 3. Jak złożę to w 5, to masz przesrane. Nieważne. Bo ostatnio chyba byliśmy na top 6 na ostatnim helku, więc jest jakiś tam progresik na dwie pozycje dalej, żeśmy sobie przeskoczyli, więc jest całkiem nice. Odbieramy sobie tutaj nagrodę, pozdrawiamy całą tą gildię, Zombeja i tak dalej. 146, to chyba nawet nie ma sensu tutaj podmieniać, bo nie ma co. Tak więc to sobie po prostu sprzedajmy. No i dobra, idziemy na EU4 serwer, na najmocniejszy serwer, guys. Jest EU4, zabójczy PZ. Siedzi tutaj szefuncio. No ja oczywiście top 1 w ogóle tutaj nie tryhardowałem ani nic, bo tutaj nie było sensu. W rankingu gildyjnym jesteśmy na pozycji 9. Tak jak mówię, tutaj chłopaki bardziej grają takie lekkie eko, żeby tylko mieć na awkę, więc ja im się nie dziwię. No, jest jak jest. Dobra, odbieramy sobie nagrodę. Pyk, oczywiście PZ tutaj dał z siebie wszystko. Nie ma co ukrywać. 124, proszę Państwa. To chyba nawet nie ma sensu wymieniać, nawet nie mam za co. Nawet nie mam za co, nie? No trudno, bez tła niestety na EU4. Tak więc dobra, no to by było na tyle, guys, to by było na tyle. Dajcie tam opinię w komentarzu, co wy sądzicie, co Playa powinna zmienić, jeżeli chodzi o Hellevator. Ogólnie, co się w ogóle dzieje, co u was słychać, guys. Dajcie znać. Trzymajcie się i do następnego. Prawdopodobnie dziś wieczorem na Twitchu. Nara! Pa, pa! A, zapomniałem, że nie mam live'a XD.